Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Od pewnego czasu w kontekście samolotów F trzydzieści pięć wspominałem, że za wszelkie problemy z programem budowy samolotów tego typu będą musieli zapłacić zagraniczni odbiorcy, którzy pozyskają F trzydzieści pięć w najbliższych latach. Dość często słyszałem, że to nieprawda, bo F trzydzieści pięć jest super, a ty się nie znasz. No cóż, okazuje się, że właśnie moje słowa zaczynają się potwierdzać, zresztą nie po raz pierwszy i zapewne nie po raz ostatni. Okazuje się bowiem, że Niemcy nie są do końca zadowoleni z układu, jaki został zawarty pomiędzy niemieckim koncernem Rheinmetall a producentem samolotów F trzydzieści pięć, czyli koncernem Lockheed Martin. Pamiętajcie zawsze o jednym. Europa może wyjść na umowach z Amerykanami jak Zabłocki na mydle, ale Amerykanie zawsze muszą wyjść na swoje, a jeśli nie wyjdą na swoje, patrz punkt pierwszy. Tak czy inaczej, niemiecki koncern Rheinmetall jeszcze do niedawna uważał, że złapał Pana Boga za nogi. Okazało się bowiem, że po tym jak Turcja została usunięta przez Amerykanów z programu budowy samolotu wielozadaniowego piątej generacji, znanego powszechnie jako Joint Strike Fighter albo F trzydzieści pięć, kontrakt na budowę ponad czterystu centralnych części kadłuba, który miał być zrealizowany przez tureckie fabryki, przypadł w udziale Niemcom, którzy na tamtym etapie nie byli jeszcze przekonani, czy w ogóle będą zainteresowani pozyskaniem samolotów F trzydzieści pięć. Dlaczego nie byli przekonani? Głównie dlatego, że w tym czasie duży przetarg na dostawę samolotów wielozadaniowych dla Niemiec wygrała firma Boeing, która zaoferowała Niemcom samoloty F A osiemnaście Hornet, które w niemieckich barwach miały zastąpić samoloty Panavia Tornado, wykorzystywane za naszą zachodnią granicą do przenoszenia ładunków atomowych w ramach programu współdzielenia broni atomowej. Dochodziły do tego także kwestie polityczne. Za czasów, gdy urząd kanclerski sprawowała Angela Merkel, o zakupie F trzydzieści pięć nie było mowy. Gdy na stanowisko to wstąpił Olaf Scholz, polityka Niemiec uległa zmianie. Ostatnio do udziału w programie aspiruje, a przynajmniej tak twierdzą niektórzy politycy, także Polska, mowa tutaj o programie współdzielenia broni atomowej, ale jest to raczej mało realne rozwiązanie, o czym zresztą jakiś czas temu wspominałem. Tak czy inaczej, wracajmy do naszych baranów, a więc kontrakt na budowę centralnych części kadłuba samolotu F trzydzieści pięć przypadł niemieckiemu koncernowi, który zlecił produkcję wytwórni w Weeze w zachodnich Niemczech. Zapowiadało się bardzo dobrze, bo zakłady miały nie tylko obsługiwać przyszłe niemieckie F trzydzieści pięć, ale także samoloty należące do, jak to ujęto, zaprzyjaźnionych państw, a więc zdaniem Amerykanów także i Polski, zdaniem części Polaków to już by były te F trzydzieści pięć z Niemiec Z góry skreślone. Tak czy inaczej, produkcja, szczególnie praco-, czaso- i materiałochłonnych elementów w Turcji, była uzasadniona między innymi ze względu na niższe koszty produkcji, niższe koszty zatrudnienia pracowników, niższe koszty energii i tak dalej, i tak dalej. Dość szybko okazało się, że koszty produkcji w Niemczech będą znacznie większe, ale w imię politycznego interesu przymknięto na to oko, tym bardziej, że produkcja kadłubów F trzydzieści pięć jest obecnie prowadzona przez zakłady Northrop Grumman, dlatego też stworzenie drugiego mniejszego zakładu w Europie mogłoby pozwolić na rozwiązanie problemu tej szyjki od butelki, jak to jest określane w amerykańskich mediach, czyli przedłużającej się produkcji i opóźniającej się produkcji w miarę narastania zamówień. No, stanowiło to dosyć duży problem, tym bardziej, że samoloty F trzydzieści pięć jest na chwilę obecną jedynym ogólnodostępnym do zakupu samolotem piątej generacji na świecie. No i ostatnimi czasy konsekwentnie wygrywa wszystkie kolejne przetargi, w których rywalizuje z samolotami generacji czwartej. Trzeba otwarcie sobie powiedzieć, że te zwycięstwa w przetargach wynikają głównie z faktu, że najlepszym, co mogą zaoferować inne państwa, czy raczej koncerny, są samoloty generacji czwartej albo czwartej plus. No i tutaj możemy wymienić Eurofighter Typhoon czy francuskiego Rafala. Niemcy spodziewali się, że Eurofightery czy Eurofightery, jak niektórzy chcą, żebym mówił, staną się wiodącymi samolotami w Europie i bardzo mocno liczyli między innymi na belgijskie zamówienie na te maszyny, ale nic z tego nie wyszło. Dlaczego? Głównie dlatego, że europejscy partnerzy Niemiec z jednej strony obserwowali, jak państwo to przez bardzo, bardzo wiele lat nie inwestowało w kwestie obronności, no i teraz uważają, że wchodzenie we współpracę z Niemcami, którzy mają największy przemysł w Europie, ale jest to generalnie rzecz ujmując przemysł nastawiony na potrzeby rynku cywilnego, nie jest najlepszym pomysłem i to zwłaszcza w sytuacji, gdy wojska amerykańskie rozbudowują swój potencjał przemysłowy, wprawdzie z myślą o tym, żeby w pierwszym rzędzie zabezpieczać amerykańskie interesy na Pacyfiku, ale w jakiejś bardzo odległej perspektywie także zabezpieczać Europę. Natomiast co się tyczy Eurofightera, to tutaj problem zaczyna się robić znacznie poważniejszy, bo maszyna ta wygrywała wszędzie tam, gdzie ze względów politycznych i wojskowych na udział w przetargu nie zdecydowali się Amerykanie. Czy to oznacza, że w końcu konsorcjum Eurofighter zdecyduje się sprzedawać technologię także państwom takim jak Chiny? Biorąc pod uwagę, że niemieccy piloci już teraz prowadzą szkolenie chińskich pilotów, że już teraz Europa Zachodnia z coraz większą niechęcią przygląda się umacnianiu pozycji Amerykanów, także na polu przemysłu wojskowego, to choć taka opcja wydaje się bardzo mało realna, to tak całkowicie bym jej nie odrzucał. Bo ludzie, którzy już teraz w Niemczech stracili olbrzymie pieniądze na tym, że rząd Olafa Scholza zdecydował się na wyrzucenie tych funduszy do koszyczka z napisem sprzęt amerykański, też mają ograniczoną cierpliwość. A gdy ta cierpliwość im się skończy, to zawsze mogą poprzeć konkurentów politycznych obecnego kanclerza. Znamy już kilka takich przypadków, gdy niemieckie koła przemysłowe wchodziły w politykę i popierały tego czy innego kandydata. No i to często miało dość opłakane konsekwencje dla świata i nie zdziwiłoby mnie, gdyby tak było także tym razem. Pozostajemy w Niemczech i przy samolotach F trzydzieści pięć. No i tutaj Amerykanie są zadowoleni z powstania nowego zakładu w Niemczech, gdyż pozwoli on na zwiększenie produkcji. Tu drobna uwaga, bo ostateczny montaż i tak odbywa się w Stanach Zjednoczonych, a już teraz zapotrzebowanie jest całkiem spore, chociaż zamówienia nie przychodzą z U S A, bo Amerykanie zdecydowali się je nieco ograniczyć ze względu na niski poziom dostępności samolotów F trzydzieści pięć, duże koszty ich utrzymania, serwisowania. No i wynika to wszystko głównie z dużych problemów generowanych przez silniki F sto trzydzieści pięć stosowane w samolocie F trzydzieści pięć. Mówiłem o tym już na kanale wiele razy. Poszukajcie, na pewno znajdziecie film, gdzie jest to omówione nieco dokładniej. Tak czy inaczej, włodarze niemieckiego przemysłu zaczynają zastanawiać się, czy to dobre rozwiązanie, gdyż poza F trzydzieści pięć zamawiają coraz więcej sprzętu wojskowego w Stanach Zjednoczonych, no i niemiecki przemysł zaczyna kuleć. Susanne Wiegand, dość poważna postać w Renk Group, odpowiedzialnej między innymi za produkcję czołgów Leopard, stwierdziła, że olbrzymie pieniądze, jakie przyznały Niemcom Stany Zjednoczone w ramach programu rozbudowy niemieckiego potencjału wojskowego, chociaż lepszym określeniem byłoby odbudowy niemieckiego potencjału wojskowego, nawet w połowie nie zostaną wydane na zakupy rodzimego uzbrojenia. I to nie tylko dlatego, że niemieckie uzbrojenie jest postrzegane jako gorsze. Wprost przeciwnie. Samoloty Eurofighter Typhoon, które przez wiele lat stanowiły podstawę niemieckiego lotnictwa i były w dużej mierze produkowane przez niemiecki przemysł, teraz nagle stały się źle widziane w samych Niemczech. Dlaczego? Trudno powiedzieć, bo w przeciwieństwie do niemieckich i francuskich pojazdów pancernych wysyłanych na Ukrainę, samoloty te nie stały się przedmiotem narzekania ze strony ukraińskich żołnierzy. Tak na marginesie, to Ukraińcy nie są właśnie teraz zadowoleni z wykorzystania niemieckich czołgów Leopard, a także francuskich pojazdów kołowych A M X. Jest takie polskie przysłowie, że darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby.
Ale najwyraźniej nie ma ukraińskiej wersji tego przysłowia. A co się tyczy samych Niemiec i tamtejszego przemysłu, no to jak niby Niemcy tracą na F trzydzieści pięć, skoro Rheinmetall ma montownię kadłubów? Ano tracą i jeszcze stracą, bo Amerykanie nigdy nie sprzedadzą nikomu licencji na produkcję całego samolotu F trzydzieści pięć, a tylko wtedy takie zakłady jak ten w Niemczech miałyby zapewniony długofalowy byt, no bo w pewnym momencie montaż części, także tych zamiennych, się skończy. Ponadto zakład, który tylko produkuje jakieś podzespoły, które potem są gdzieś wysyłane, nie będzie rentowny w długiej perspektywie. On się nie przyczyni do tego, żeby powstawał jakiś miejscowy know-how. Ponadto ten zakład bezpośrednio uderza w konsorcjum Eurofighter czy Eurofighter. Wygodniej jest mi mówić Eurofighter, no ale skoro chcecie Eurofighter, to proszę uprzejmie. Tak czy inaczej, po tym jak Niemcy zaczęli stawiać na dostawy amerykańskiego sprzętu, w samych Niemczech pojawiają się głosy niezadowolenia, co nie powinno dziwić, bo ludzie, którzy przez wiele lat zarabiali na produkcji sprzętu wojskowego Made in Europe, teraz zaczynają z jednej strony obawiać się o to, że Amerykanie i dostawy sprzętu z Korei zabiorą im miejsca pracy, a z drugiej strony wskazują, że to może nie jest tak, że produkowane w Europie Zachodniej pojazdy pancerne i inny sprzęt jest słaby, czy źle się spisuje na wojnie, jak to określają Ukraińcy, ale może po prostu szkolenie ukraińskiego personelu wojskowego nie zostało przeprowadzone tak jak należy, względnie Ukraińcy nie mają doświadczenia w wykorzystaniu pojazdów czy sprzętu, które są znacznie bardziej finezyjne niż sprzęt poradziecki znajdujący się na wyposażeniu armii ukraińskiej, no bo umówmy się, dowolny radziecki czołg czy dowolny radziecki samolot miał być idiotoodporny i mógł być ciosany siekierą i mógł być naprawiony młotkiem, bo miał być prosty. Niemcy czegoś takiego w głowie nie mają. Na tym jednak nie koniec, bo Ukraińcy krytykują europejski sprzęt nie bez przyczyny. Od samego początku konfliktu, czy to na polu broni pancernej, czy to na znacznie lepiej znanym mi gruncie lotnictwa wojskowego, widoczna jest taka tendencja ze strony Ukrainy, która dąży do tego, by dostać, oczywiście najlepiej za darmo, takie platformy jak chociażby F szesnaście. Dopóki Ukraina nie dostanie tego, co chce, wszystko, co zostanie jej przekazane, będzie prędzej czy później skrytykowane. Co się zaś tyczy niemieckiej fabryki kadłubów samolotów F trzydzieści pięć, to wiele wskazuje na to, że obsłuży ona znaczną część zapotrzebowania także na polskie samoloty. Okazuje się także, że powstające na terenie Niemiec centrum serwisowe będzie najbliższym miejscem, gdzie polskie maszyny F trzydzieści pięć będą przechodziły remonty i naprawy. Wszystko wskazuje więc na to, że przywoływany bardzo często w kontekście ewentualnego pozyskania samolotów Eurofighter Typhoon przez Polskę argument części naszego społeczeństwa, a także widzów na tym kanale, niektórych nic od Niemiec, traci na wartości. Niemcy zaś, podobnie jak Polska, zaczęli bardzo mocno wchodzić we współpracę z Amerykanami i już na bardzo wczesnym etapie tej współpracy zaczęli dostrzegać, że wychodzą z jednej strony na tym troszeczkę jak Zabłocki na mydle, a z drugiej strony już na bardzo wczesnym etapie tej współpracy są w lepszym położeniu niż Polacy. Brawo! Ta pierwsza część, która polega na tym, że wychodzą na tym jak Zabłocki na mydle, przestaje im się podobać. Ta druga część, że wychodzą na tym lepiej niż Polacy, jeszcze im się podoba. Co się tyczy niemieckiego czy europejskiego sprzętu, to o wartości tego, co produkują niemieckie fabryki, mają świadczyć opowieści Ukraińców, których najpierw, podobnie jak cały świat, Niemcy bardzo mocno pokochali, a teraz na tej wzajemnej ukraińsko-niemieckiej miłości zaczynają pojawiać się pierwsze rysy, pierwsze kryzysy w związku. I o ile Polacy nie mają w znacznej mierze problemu z tym, że Ukraińcy mówią nam, jak mamy postrzegać wiele różnych kwestii, o tyle Niemcy w tej kwestii są bardziej pragmatyczni i prezentują taką bardziej dojrzałą miłość do Ukrainy, podczas gdy my prezentujemy, to jest moje odczucie, taką bardziej miłość, bym powiedział, toksyczną. Trochę toksik jest ten związek. Jak to się wszystko skończy, nie wiadomo, ale już teraz widać dwie rzeczy. Po pierwsze, nawet jeśli Amerykanie przykładają większą wagę do rejonu Pacyfiku niż do Europy, o czym kiedyś tam pisał serwis Bloomberg i ja się troszeczkę tej myśli przyczepiłem, to na pewno Amerykanie nie zamierzają zrezygnować z pieniędzy Europejczyków, którzy mają zapłacić za zakupione samoloty, wyprodukować znaczną część z nich, a potem odkupić je od Amerykanów, którzy dają know-how i technologię, i sprzęt, i dolary dla państw, które na skutek wchodzenia w świat gospodarki rynkowej praktycznie rozwaliły swój nierentowny przemysł lotniczy, samochodowy, maszynowy. Takie rozwiązanie nic nie zmienia, ale dla Niemiec, no tu już się trzeba poważnie zastanowić, jak to ma dalej wyglądać.
Jeszcze jedno w temacie samolotów F trzydzieści pięć. Okazuje się, że zakłady w Niemczech są coraz bardziej potrzebne, bo już teraz zamówienie na samoloty F trzydzieści pięć planuje zwiększyć Izrael, który stwierdził, że ze względu na możliwości stealth przydałoby mu się więcej maszyn tego typu. No i to jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego F trzydzieści pięć pomimo wielu problemów jest tak chętnie kupowany przez, jak to niektórzy mówią, cały świat. Otóż jest to jedyna dostępna w sprzedaży maszyna z pełnymi możliwościami stealth. No bo ani F dwadzieścia dwa, ani F sto siedemnaście, jeśli mówimy o samolotach zachodnich, nie znajduje się na rynku i nie możesz go kupić. Co się tyczy J dwadzieścia, no to raczej byłoby to dziwne, gdyby świat Zachodu, czy państwa, które dążą do współpracy z Amerykanami, kupowali sprzęt chiński. Jeżeli chcesz kupić dowolny sprzęt wyprodukowany w Rosji, narażasz się na amerykańskie sankcje. Narażasz się też na sankcje Europy. No i doskonale to widać chociażby na przykładzie Serbii. Ot i wszystko. Dzisiaj z mojej strony to też już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów, między innymi za pośrednictwem wirtualnej kawy i serwisu YouTube. W ramach wsparcia w serwisie YouTube osoby wspierające otrzymują różne bonusy, między innymi wcześniejszy dostęp do filmów oraz między innymi dodatkowe emotikony. Wszystkie informacje na temat wspierania kanału znajdziecie pod filmem. Pamiętajcie, że dzięki Waszemu wsparciu mogę przygotowywać więcej materiałów. Już teraz zapraszam na kolejny materiał, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem.
Do widzenia.